Kultura to prawie wszystko, ponieważ pojęcie kultury w najogólniejszym znaczeniu zawiera w sobie to, co charakteryzuje ludzkość. Wszystko, co stanowi wytwór człowieka, zarówno materialny, jak i duchowy. To ona tworzy wspólnoty ludzkie i mieści w sobie zarówno wzorce zachowań, światopogląd, sposób życia, język, wiedzę, sztukę, technikę, politykę, tradycję, religię, mit, symbol, trwałość, jak i zmienność. To przewodnik po rzeczywistości społecznej, norma, do której przestrzegania wdrażali nas rodzice, jak i skłonność do przekraczania tej normy. Oczywiście tak szeroko rozumiana kultura rozpada się na wiele wzajemnie ze sobą powiązanych dziedzin, a czynnikiem umożliwiającym prawdziwe i pełne odczytanie kodu danej kultury jest wspólnota języka. Boleśnie odczuwają ten fakt najgruntowniej nawet wykształceni emigranci, którzy przy nawet bardzo dobrej znajomości nowego języka tylko incydentalnie się w nim zakorzeniają. I dzieje się tak mimo ponowoczesnego obrazu świata, w którym dominują ponadnarodowe korporacje i globalne sieci informatyczne prowadzące do multikulturalizmu, czyli uniwersalizacji kultury. Pisząc o kulturze w mieście, oczywiście zawężam pole zainteresowania do tych jej sfer i przejawów, które może inspirować, buduje i rozwija samorząd lokalny. Nie bez świadomości jednak, że to materia, w której istnieje rodzaj sprzężenia zwrotnego. One także inspirują i budują samorząd lokalny. Warto tutaj przypomnieć, że wybierane w demokratycznych wyborach samorządy wyrastają z kultury miejsca i ludzi, którym mają służyć. To wyrastanie z kultury, dojrzewanie do niej i jej wspieranie wymaga wyznaczenia dalekosiężnych i odważnych kierunków wzrostu i wizji. Wizja rozwoju kultury w mieście i działania z nią związane mogą bowiem stać się prawdziwą trampoliną dla naszego miasta. Już teraz widzianego przez swoich mieszkańców jako wymarzone miejsce do życia, miejsce dające szansę rozwoju jednostki, stanowiące źródło inspiracji. W wizji kultury w Gdańsku liczyć się muszą na równi historia i mit, które tworzą magię miejsca, otwarcie na świat i na zmiany.
Dziedzictwo, duma i obowiązek. Nasze dziedzictwo jest de facto procesem społecznym, który bazuje na identyfikacji czy dziedziczeniu i wybieraniu szerokiej spuścizny historycznej Gdańska. Szczególne miejsce w tym dziedzictwie zajmuje kaszubskość miasta z jego historycznymi korzeniami i znaczeniem współczesnych Kaszubów w rozwoju genius loci. Uświadomione, bo przecież nie może być innego, dziedzictwo kulturowe Gdańska obejmuje obecnie przede wszystkim obszar historycznego Śródmieścia, ale także Westerplatte i tradycję Solidarności. Do dziedzictwa zaliczyć należy także dorobek wybitnych gdańszczan, w tym Opitza, Heweliusza, Fahrenheita, Schopenhauera, Chodowieckiego, Grassa, Bądkowskiego, Wałęsy, jak również gdańskie meble, gdańską wódkę, tradycję handlu i bursztynnictwa oraz herb miasta i wiele innych. Gdańsk ma prawdziwy wymiar mikrokosmosu, który wyraża się w wielowiekowym tyglu narodów i wspólnot religijnych, jakie zamieszkiwały miasto. Polaków, Kaszubów i Niemców, a także Żydów, Holendrów, Szkotów, Anglików, Hugenotów, Mennonitów i wielu innych, które zostawiły tu po sobie bogatą spuściznę kulturową. Książka Gdańsk jako wyzwanie to pierwsza książka prezydenta Pawła Adamowicza napisana w dwa tysiące ósmym roku. Bardzo często w takich dyskusjach oceniających rozwój pana prezydenta właśnie porównuje się te dwie książki, Gdańsk jako wyzwanie i Gdańsk jako wspólnotę, mówiąc, że Gdańsk jako wyzwanie jest książką, która o wiele bardziej skupia się na infrastrukturze, na, na, na budowie tych materialnych elementów miasta. Tymczasem w tej książce jest już wiele właśnie takich elementów, które stanowią wstęp do Gdańska jako e, wspólnota, właśnie pokazując, że prezydent już w dwa tysiące ósmym roku wiedział i widział, jakie znaczenie mają te elementy niematerialne związane z właśnie w tym wypadku kulturą, ale też dużo w tej książce o kapitale społecznym, o współpracy, o aktywności obywatelskiej. Miałem tę szansę no, być świadkiem pisania i Gdańsk jako wyzwanie, i Gdańsk jako e, wspólnota i dokładnie wiem, jak dla prezydenta istotne były właśnie te niematerialne, wspólnotowe elementy właśnie w relacjach międzyludzkich, w relacjach samorządowców, mieszkańców, mieszkanek. I wiem, jak to było dla niego istotne w budowaniu właśnie rozwoju miasta Gdańska. Dzisiaj oczywiście też dla mnie to duży zaszczyt, że mogłem widzieć, jak ta myśl dalej się rozwija i myślę, że ta ostatnia kadencja pana prezydenta była taką emanacją rozwoju tej myśli, gdzie właśnie został uchwalony gdański model na rzecz równego interaktowania, gdzie właśnie rola imigrantów też w specjalnym dokumencie została wypracowana, ale tak naprawdę prezydent sam też jako imigrant pochodzący z Wileńszczyzny rozumiał, że bogactwo tego miasta budowane jest właśnie przez ludzi i ich wzajemne relacje.